Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam ładownicę indywidualna apteczka pierwszej pomocy amerykańskiej armii z demobilu w kamuflażu UCP. Tak to się przedstawia. Zapewne dostępna jest też w innych kamuflażach. Jako że z demobilu, to ja pokazuję wyłącznie moją sztukę. Każda inna może troszeczkę odbiegać, jeśli chodzi o jakość, jakieś tam dodatkowe zbędne napisy, jakieś przetarcia, czy jakieś tam dziurki. Według mnie mój egzemplarz jak najbardziej jest w porządku. Powiedziałbym, że bardzo dobry, pomimo że używany. Waga tego to 146 gramów. Jeśli chodzi o rozmiarowość, to orientacyjnie wysokość 16 cm, szerokość 11 cm i głębokość 6 cm. Z przodu zapinana na fastex, który jest bardzo dobrej jakości. Dodatkowo jeszcze jest rzep. Tutaj pokażę napisy. Materiał to oczywiście nylon, dosyć sztywny, raczej powiedziałbym niezniszczalny. Tak to się prezentuje w środku. Oczywiście do tego wchodzi jeszcze taka dodatkowa wkładka, której ja nie posiadam. No takie bandaże i inne rzeczy mi jest raczej zbędna, bo ja tej ładownicy nie będę wykorzystywał jako apteczkę, tylko zupełnie co innego. Pod spodem mamy drenaż, czyli jakby woda wleciała od środka, chociaż od góry, no to ma tutaj ujście. Po bocznych ściankach mamy dodatkowe jest takie wzmocnienie w postaci takich przyszytych plastikowych wkładek, które są wzdłuż całej ścianki. Z jednej strony i oczywiście i z drugiej, co ma oczywiście usztywnić całą tą ładownicę. Także jak coś wkładamy porządnie, to ona nam się tak nie spłaszcza, tylko po prostu jest w ten sposób cały czas dostępna. No i łatwo można coś sięgnąć i wyjąć.
Szycie bardzo dobre. Raczej nie sądzę, aby się coś tutaj z tym stało. Oczywiście można to sobie przeznaczyć nie tylko właśnie jako to na apteczkę, tylko do przechowywania zupełnie innych rzeczy. Z tyłu mocowanie typu MOL. Zatrzaski, które bardzo dobrze trzymają. Czyli umożliwia to nam podczepienie do plecaka, do kamizelki taktycznej czy do pasa. Lub noszenie po prostu to niezależnie. Same te paski podwójnie zszyte, bardzo sztywne. To oczywiście bardzo świetnie trzyma, pomimo że na pewno trochę ma lat i raczej będzie trzymać nadal, jak to zwykle bywa z wojskowymi rzeczami. Bardzo mocno to siedzi, nie ma prawa się odpiąć. No już pokazywałem wcześniej inne ładownice. Idealnie one pasują do plecaka, który za jakiś czas też pokażę, w takim samym kamuflażu. Także dla mnie bardzo świetna sprawa. Na pewno będzie taka ładownica długo służyć. O ile oczywiście taką potrzebujemy i sobie taką kupimy. Dostać można oczywiście w wersji takiej, powiedzmy, używanej. Czasami też można w wersji nowej, takiej magazynowej, gdzie tam po prostu przeleżało nieużywane. To jest wersja używana, jak widać w stanie idealnym. Praktycznie jakby mało kto to używał. Albo rzeczywiście gdzieś przyleżała długo w magazynie. Ja jak najbardziej takie coś polecam, o ile ktoś oczywiście potrzebuje. Także cena i gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle wszystko będzie pod spodem w opisie. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.